Dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, zostałem wyciągnięty też do odpowiedzi. Krzysiek, Łukasz wypowiedzieli się na temat tego, jak u nich wygląda sytuacja. Teraz czas na mnie. Będzie przeglądówka w sumie odmian, bo robię robaczka dziś, więc pokażę Wam mniej więcej wszystkie odmiany, które mam, jak one zawiązały i co na nich jest. Słuchajcie, zaczynając tu od Prince'a. Prince w tym roku na dole. Są puste drzewa, tak jak tu, ale są drzewa, cofnę się nawet jedno, dwa dalej, gdzie coś wisi. Nie jest tego dużo. Także Prince'a w tym roku akurat na tej kwaterze będę miał mniej, ale się wcale tym nie stresuję. Zobaczcie. Jest, wisi gdzieniegdzie. Moim zdaniem będzie go troszkę mniej, ale nie ma tego złego. Akurat u mnie nie ma tego złego. Jest dobrze. Słuchajcie, teraz jesteśmy na Goldenie. Golden w zeszłym roku był przerzedzany i w tym roku też będzie wymagał przerzedzania. Zobaczcie, jest go dosyć sporo. No ale jak wiadomo, jeszcze będzie opad. Jeszcze dosyć dużo się może tu wydarzyć. Ale jak widzicie, jest zawiązane bardzo dużo, aż za dużo. To taka sytuacja na Goldenie i lecimy dalej. Jesteśmy w Ligolu. Słuchajcie, Ligol jest. Nie mam co narzekać. Ligola jest na tyle. On tu się ładnie już zróżnicował. Prawdopodobnie go jeszcze przerzedzę. Są drzewa takie troszkę słabsze, jak to na przykład, że tych zawiązków nie ma aż tak dużo. Ale zdarzają się też drzewka takie, gdzie on jest oblepiony tymi zawiązkami. No i trzeba to przerzedzić. Oczywiście jest mszyca. To też dzisiaj właśnie są zabiegi na to. Ale jak widzicie, w Ligolu zawiązanie jest. No to teraz będzie Prince tu na górnych kwaterach. I zobaczcie, że ten Prince ma taki mały problem, że on się jeszcze nie zróżnicował. Porównując do tego, co jest na górnych, to tu nie jest praktycznie zróżnicowane. Dużo z niego odpada.
Kwitło sporo, ale podejrzewam, że zostanie mało. Dlatego tu się wstrzymuję z jakimkolwiek przerzedzaniem na razie, bo tu sporo zawiązków opadnie. I on się może troszkę sam przerzedzić, przeczyścić. I za chwilkę będzie Idared. Zobaczycie, Idareta jeszcze i Lobo u mnie. Będzie wszystko. A tak wygląda Idared u mnie. Zobaczcie. Gdzieś tam są pojedyncze zawiązki, ale nie ma go dużo. Tu mogę powiedzieć, że Idareta będzie no te 60% mniej niż w zeszłym roku. No i zaznaczam, że u mnie Idared w tym roku jest jako sad przemysłowy, tak jak i w zeszłym roku. Więc to, co jest, to tu zostanie. Nie będę nic tu kombinował. Ale Idareta, no śmiało mogę powiedzieć, przez pół, a nawet więcej niż połowa będzie. Dobra, idziemy teraz do Loba jeszcze. No i jesteśmy przy Lobo. Słuchajcie, widzieliście, jak to w zeszłym roku wyglądało to Lobo. Tam na filmach podawałem, jak to wygląda. W tym roku jest dużo mniej zawiązków. Ono gdzieś tam kwitło, troszkę słabiej, troszkę później. I w efekcie tego tych zawiązków jest mniej. W efekcie tego są moim zdaniem słabsze zawiązki tu. No ale gdzieś tam są te zawiązki, są drzewa tak jak tu, że no jest ich troszkę, ale są też drzewa takie bardziej, jak to powiem, puste. Także szału nie ma, ale tu nie ma co narzekać. Zobaczcie, sporo spada, więc tu nie będzie nawet żadnego przerzedzania. Podejrzewam, że nawet ręcznej korekty nie będzie, ani nic takiego. Dobra, tyle w temacie. Zabieg pokończony, a raczej przerwany. Reszty nie skończę. Dziś bynajmniej, ewentualnie może wieczorem, bo się trochę wietrznie zrobiło. Teraz tak, podsumowując to wszystko, widzieliście, jak to wygląda u mnie, możecie sami ocenić. Z tego, co ja widzę, na 3 hektarach będę miał 50%, reszta w miarę normalnie.
Ale tak jak Krzysiek powiedział, jeszcze daleko do zbiorów, jeszcze opadu czerwcowego nie było. Pogoda u nas może wszystko wyjaśnić, więc tu się nie ma co podniecać, że zostało u kogoś dużo. Nie liczyłbym też na cenę, chociaż z tego, co z praktyki wiadomo, jak jest troszkę mniej tego jabłka, to jednak ta cena jest deczko lepsza i coś tam można na tym zarobić więcej. No ale do zbiorów daleko, tak jak mówię, wszystko się wyjaśni na zbiorach, na tym, kto jak dotrzyma jeszcze to jabłko do zbiorów, jak go zbierze i w efekcie jak go sprzeda, no bo wyprodukować nie jest problem w tym czasie dzisiejszym. Problemem jest sprzedaż, nie to, że problemem. Sprzedać można zawsze, w zależności od tego, za jakie pieniądze się to sprzedaje oczywiście. Więc nie sztuka jest wyprodukować, sztuka jest to dobrze sprzedać. I tyle, no cóż wam będę dużo mówił. Do zbiorów jeszcze daleko i trzymajmy się tego, że nie ma co tutaj się przekrzykiwać, że zostało dużo, że nie zostało. W skali całego kraju, nie wiem, musiałoby nas tutaj się wypowiedzieć może 200, 300, 500 producentów, żeby coś można było powiedzieć, coś oszacować więcej. Ale czy ktoś by się wypowiedział tak szczerze? Nie wiem. Nie wiem, jaki procent na przykład z 500 osób by się wypowiedziało tak naprawdę szczerze, deska do deski, jak to u nich wygląda. Więc słuchajcie, no co tu dużo będę mówił. Widzieliście, ocenicie sami. Trzymajcie się. Cześć, pozdrawiam.